Cześć, z tej strony Borys. Dzisiaj szukamy flopy na mapie 2D. Znajdźmy jakieś. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma. Gdzie mogą być te flopy, widzowie? Szukamy, szukamy. Tam jest demon flopa, widzicie? Dobra, musimy jakoś ten wejść tam na dół. O, dobra, tutaj po drzewku można. Lecimy, widzowie, tutaj, tutaj. J Flopa, letter J. Zobaczmy, jak wygląda. No fajny. Fajny. Dobra, idziemy na dół, bo właśnie to znalazłem. Jest. Jest. Red Brick Flopa. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Trudny? No. Ej, fajny, mu się tak zmienia, widzicie te... Jak tu można skakać wysoko, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, widzowie, jak tu można wysoko skakać. Dobra, jesteśmy tutaj. Szukamy. Szukamy. Jeszcze wyżej. Uwaga. Jest Bob Bird Flopa.
Ja muszę coś zrobić szybko w Robloxie.
Dobra. Bomb Bird Flopa. No też fajny, no mu się też zmienia bomb. To szukamy dalej. Szukamy dalej, gdzie mogą być jakieś flopy, nie ma. Nie ma. O, jest! Denerwująca pomarańczowa. Dobra, tutaj. Dobra, szukamy. Nie ma. Dobra, sprawdźmy te pomarańcze. Nie no, taka typowa, bo mnie nie zmienia. Co to? Dobra, robimy to, robimy to.
Ale to jest trudne. Mamy flopa emoji. Epicki! Fajny. Fajny, bo się cały czas emotki zmieniają. Ale nie widać przez takiego ludzika za bardzo. O, teraz widać. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Klejnot flopa. Ej, fajny, taki świecący. Dobra, szukamy dalej. To on by jest... Nie no, ta gra bardzo ciężko tu jest jakieś flopy znaleźć. Dobra, szukamy dalej. To nie po co. Nie się tutaj. Dobra. Halo! O! Dobra, lecimy na sam dół. Piernik maszyn na flopa, sprawdźmy se. No to nie wiem. No też jest fajna. Też jest fajna. Dobra, szukamy dalej. Tam coś było, widzieliście widzowie? Mamy letter V flopa. Dobra. No nie, ten słaby akurat. Dobra, lecimy. Tu się nie da wejść, no to znaczy... Lecimy, lecimy. O, tu jest coś, jest coś. Mamy Fast Build flopa. Trudny. Fajny emotki zmienia, co warto zaznaczyć. To jest fajne. A to ten portal, do którego wchodziliśmy. Chodźmy tam bardziej na dół. Bo na dole praktycznie nic nie sprawdziliśmy. Jest coś. Jak się teraz dostać tutaj? Dobra, jesteśmy. Chest Build flopa.
Nie. Nie przypadam za takimi. Dobra, lecimy na dół. Akurat będą literki jakieś bo powiedzieć, też słaba. No dobra, możecie zagrać różne gry. Find the Flopas się nazywa. Lecimy na dół. Jest Demon Flopa, no. Dobra. No to zabierzmy rzeczy z Demon Flopa. Jak znajdziemy. Gdzie jest to Demon Flopa? Jest. A tam jest stop tak ukryty. No jak ja miałem to znaleźć? Jak wygląda? Nie no, też taki. Dobra. Dobra, lecimy dalej, szukamy. Może coś znajdziemy. Dobra, musimy jakieś podpowiedzi dać. Tradera dać. Wskazówka jest portal przy śniegu, a następnie na niebie. Dobra, idziemy do śniegu. Byliśmy już na śniegu. Tam jest jakiś, widzicie? Dobra, idziemy, idziemy. Skąd masz coin flop? Tak. Dobra. Mamy Green Pig Flopa. Dobra. No, taki typowy bardziej. Za chwilę pójdziemy do nieba, tylko ja chcę tą coin flopa, bo jeszcze nie mieliśmy. No, nie mamy. Jest, sam to poszedł. Idziemy tam. Jest coin flopa, widzę ją. Mamy coin flopa. Idziemy do śniegu. O, też taki nietypowy trochę, bo nie jest to jak żadny człowiek, żadna literka, wiecie. No taka flopa kornowa, no to fajnie. Jest D podczas kiedy do góry wchodziliśmy.
No też taki łatwo. Widzicie to po boku? Widzicie tam to po boku? Musimy iść najpierw. Widzieliście tam trochę tak kolejne obby. Idziemy do góry, idziemy do góry. Idziemy w górę bardziej. A tam... A, nie no. Gdzieś koniec tej linii. A tu się jakieś zasy. Dobra, idziemy tam. Lecimy. No nie ma. Nie no. Na razie nora. Wskazówka w nora. Dobra, no to już szukamy. Tu pójdźmy, bo zauważyłem coś tam. Nad nami, no właśnie. Tutaj, tutaj. Tutaj, dobra. Co to ma być? Nie, na gwiazdkę spadłem. Dobra, lecimy. Nie no, ciężkie to obby.
Nie da się tego przejść. Widzowie, tego się nie da przejść. Psycha mi siada pewnie. Ale musimy, żeby sprawdzić tego Rudolf Flopa. Albo nie wiem, jakiegoś tam nie flopa, ale musimy. Dobra, musimy po prostu. Lecimy, lecimy, lecimy. Jest! Reindeer Flopa. Fajnie. No, myślałam, że za to, że będzie taki ciężki, będzie lepszy. Oto tutaj się z wami żegnam. Nara.